Halo.
Hej, dodzwoniłam się do Krzysia?
Tak, kto mówi?
To ja zaraz pogadamy, to ci powiem, bo jestem trochę wstydliwa, ale słyszałam, że jesteś wolny teraz, tak? Zgadza się?
No, jestem. A od kogo masz mój numer?
Bo
Bo prywatny się wyświetlił.
od Kuby.
Kurwa, a mu wyjebie, nie?
No ale ja musiałam go prosić, on nie chciał dać, ale naprawdę spodobałeś mi się.
Ja? Ale czemu on rozdaje numer mój?
Ale spodobałeś mi się, nie bądź na niego zły.
Kurwa, wyjebie mu naprawdę.
Ja jestem starsza od ciebie, ale naprawdę, ja myślę, że polubisz starsze.
Skąd ty go kurwa w ogóle znasz, powiedz mi?
Znaczy ja go nie znam, ale napisałam do niego na Instagramie, bo widziałam twoje zdjęcia i mi się bardzo spodobałeś.
No nie, no kurwa, rozjebie go, ja dziewczyny nie szukam, czaisz?
Jak to nie szukasz?
Gościubo? Ja cię nie znam, typiaro, kurwa.
Ale jesteś tak przystojny, że musisz szukać.
Dzwonisz kurwa do mnie i mi pierdolisz, że ci się podobam. Ty kurwa myślisz logicznie, naprawdę?
No bo ja już naprawdę, ja długo myślałam o tobie.
Weź ty kurwa pierdolnij się w ten pusty łeb, kurwa.
Ale dlaczego jesteś taki niedostępny?
No bo kurwa nie wiem, dzwonisz do mnie z prywatnego do chuja wafla.
No bo się wstydzę. Ja normalnie bym napisała na Instagramie czy tam mesku, wiesz, o co chodzi, ale naprawdę, sprawa jest poważna.
No to kurwa napisz na Instagramie, a nie mi dzwonisz na telefon.
Ale ja myślę, nie, a co, ty ciepły jesteś?
Jaki kurwa ciepły, co ty pierdolisz, kurwa? Puh.
No taki niedostępny. Ja chcę się na randkę umówić. A widziałeś taki program Randki w ciemno?
Ja co kurwa?
Randki w ciemno.
Jakie randki w ciemno? Nie, nie znam żadnych randek w ciemno. Nie chcę.
No, bo to jest bardzo romantyczne i słuchaj, nie widzisz drugiej połówki i się z nią spotykasz i dopiero wtedy się widzicie, tak?
A co jak ty jakaś gruba ważysz 90 kilo i co wtedy?
Nie, nie ma takiej opcji.
Ale ja cię nie znam, nie wiem. Ile... Nie wiem, no.
Nie, nie, nie. Oczko. Słychać było, że to oczko! Co mnie tutaj żartujecie? <laughs> Ja nie rozpoznam! Ja nie rozpoznam! Przecież słychać, że to oczko. Ja z nim na Discordzie gadam. Ostatnie, tak to bym się nie skapnęła, ale ostatnie słowa przecież było słychać, że to oczko. Do siebie numer! <laughs> Do siebie numer wysyła! Przecież to słychać.